Polskie Stowarzyszenie Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych zostało założone 2 lata temu. Z myślą o klientach, ale też o świadczeniu najwyższej jakości usług, o tym, jak dziś działa to stowarzyszenie oraz o kongresie, trzecim już kongresie założyciele stowarzyszenia. Ze mną bowiem pan Paweł Skotnicki. Witam pana bardzo serdecznie. Mówiąc o kongresie, mówimy też o rynku ubezpieczeniowym, rynku, który się cały czas rozwija. Widzimy nową ofertę, ofertę dostosowaną do klienta, ale czemu my się tak naprawdę powinniśmy ubezpieczać? Bo wielu z nas traktuje ubezpieczenie jako to zło konieczne.
Jeszcze gdyby rzeczywiście ludzie traktowali ubezpieczenie jako zło konieczne, to prawdopodobnie większa liczba Polaków byłaby ubezpieczona. Gdy się porównujemy do bardziej rozwiniętych rynków, to w Polsce ten wskaźnik, to jest trudne słowo, ale tak muszę tego użyć, penetracji ubezpieczeniowej w Polsce jest bardzo niski. Wzrost jest do zrobienia co najmniej dwukrotny, jeżeli chodzi o liczbę tych osób, które powinny być ubezpieczone, tak jak to jest w zachodnich społeczeństwach, co oznacza, że mamy tutaj mnóstwo roboty. Jeżeli chodzi o sam sens ubezpieczania się, no głównie chodzi o to, żeby móc polegać na swoich pieniądzach, które wypłaci ubezpieczyciel, gdy stanie się to, czego się spodziewamy, że być może się stanie, czego wcale nie chcemy, żeby się stało, ale też tego, co jest nieuchronne. Mówimy tutaj na przykład o śmierci, bo przypominam, że śmiertelność wśród Polaków wynosi 100%.
Celem naszego stowarzyszenia jest po pierwsze to, aby wypromować wizerunek, pozytywny wizerunek agenta ubezpieczeniowego w tym kraju, bo on nie kojarzy się zbyt dobrze. Często agenci ubezpieczeniowi uważani są za takich domokrążców, którzy chcą tylko sprzedać polisę, już potem nie pojawiają się u klienta. Naszym celem jest to, żeby pokazać, że w Polsce jest mnóstwo specjalistów, którzy pracują naprawdę na międzynarodowym poziomie i tylko od klienta zależy, z jakim agentem się spotka i któremu powierzy opiekę nad swoimi polisami.
O sukcesji można myśleć w dwóch aspektach. Zarówno ta sukcesja mortis causa, czyli sukcesja po śmierci, ale absolutnie nie zapominajmy, że cudownie by było, i to jest ten pożądany model, żeby przedsiębiorca również pomyślał o sukcesji inter vivos, czyli za życia.
Musimy gdzieś wszystkiemu sprostać i to są właśnie pieniądze niejednokrotnie, które tu i teraz, dziś w rodzinie się pojawiają po to, aby ta rodzina, ta mała społeczność mogła dalej funkcjonować. Jest to absolutne dla nas poczucie bezpieczeństwa, a mówiąc szczerze, w naszych myśleniu, całym myśleniu o rodzinie, to bezpieczeństwo zawsze stanowi tą główną myśl przewodnią.
Kongres, choć dziś dobiega już końca, to według deklaracji organizatorów odbędzie się ponownie już w lipcu.